Góra też podobno ma. No, jeszcze się skontaktuj w razie czego z nimi, to dobra.
Państwo, przypomnę, że jeszcze niespełna pół godziny czasu, kiedy kończymy przyjmowanie uczestników do wyścigów samochodów terenowych i kładów, które odbędą się, rozpoczną się o godzinie czternastej trzydzieści, ale do godziny czternastej przy parasolu z napisem Autocentrum mieści się sekretariat zawodów. Tam można zgłosić swój udział, chęć udziału w zawodach w pojazdów terenowych i kładów, które odbędą się, przypominam, o godzinie, rozpoczną się o godzinie czternastej trzydzieści. Dla samochodów terenowych wpisowe obowiązuje w wysokości trzydziestu złotych, dla kładów w wysokości dwudziestu złotych. Zapraszamy zatem wszystkich chętnych, którzy są jeszcze niezdecydowani. Trasa jest y, y, przyjemna, łatwa, trudno powiedzieć, że lekka, y, wynosi dwa tysiące dwieście metrów i podobno y, można ją przejechać w granicach siedmiu minut samochodem terenowym, czyli niedużo wysiłku. Chociaż z własnego doświadczenia wiem, że zjazdy tutaj mają również kąt nachylenia do podłoża około czterdziestu pięciu stopni, są zatem strome i wymaga to wielkich umiejętności technicznych, żeby to po prostu przejechać. Zapraszamy zatem chętnych do zapisywania się do udziału w wyścigu samochodów terenowych i kładów.